Cześć, halo, z tej strony Elis i witajcie w kolejnym odcinku Dziesięcioleci. Przeszli metamorfozę nasi bohaterowie tej serii, bowiem przyszła nowa dekada, więc i przyszła nowa moda. Na razie trochę nieśmiało w niektórych przypadkach, ale gdzieś już widać przede wszystkim zmiany nadejszły u naszego Darka, który ściął włosy, zmienił trochę ciuszki już na takie bardziej współczesne, jeśli chodzi o te lata. Trochę vibe amerykański, no bo nie ukrywajmy, lata 80. w Stanach były bardzo charakterystyczne i w modzie chciałabym to umieścić. Będziemy widzieć sobie jego stroje w międzyczasie. Miałam super dres, ekstra dres, ale niestety strasznie się gliczował. Nasza Janice, zobaczcie, obcięła włosy i wygląda teraz jak księżna Diana. <laughs> Księżna Diana miała takie włosy już w latach 80. I trochę się nią zainspirowała już też. Gdzieś jeszcze te stroje z lat 70. zostały, gdzieś właśnie te elementy niektóre. No ona nie do końca jeszcze przeszła w tę najnowszą dekadę, ale już jest tak naprawdę półtora nogami? Półtorej nogą? <laughs> 1,5 nogi ma już w nowej dekadzie. Ale zobaczcie, jaką metamorfozę przeszedł Janusz. Tak długo się opierał, tak długo się opierał, ale włosy w końcu ściął i założył sobie okulary. Niektóre stroje też ma jeszcze zostawione z poprzedniej dekady, niektóre ma trochę odświeżone, niektóre ma nowe, no i jeszcze wszystkiego nie powymieniali. Ale już ten vibe jest bardziej, myślę. No i to jest właśnie vibe bardziej lat 80. Mam takie bardzo stereotypowe ciuchy, ale zostawimy je sobie dla specjalnych simów typu właśnie na przykład Laura, która się pojawi, więc i kolejne dzieci, więc sobie je zostawmy, żeby się tak za bardzo nie powtarzały. A tu myślę, że Janice wygląda całkiem w porządku. Kilka tych strojów ma, więc będzie miała w czym wybierać.
Ej, lubisz gry? A lubisz kupować je taniej? Bo ja lubię. Jeśli tak jak ja lubisz kupować taniej, to zapraszam Cię na Instant Gaming, który jest w opisie i pod tym filmem, i na moim profilu.
Instant Gaming to strona, na której znajdziesz nie tylko gry na przeróżne platformy na komputer, ale też na wszelkie konsole dostępne na rynku, więc nie ograniczaj się i zerknij na ofertę. Linki wszystkie są w opisie. Czy na dzisiaj mam plany na odcinek? Of course, że nie, więc nie wiem, co będziemy dzisiaj robić. Chciałabym znowu zaprosić gdzieś Laurę, wyjść gdzieś z Laurą, bo no, chciałabym z nią jak najszybciej wejść w związek. Musimy zbierać plony do pracy. Czy nam się to uda? Uda nam się. Weź, zbierz cały plon. Co tu masz za wierny... Aha, oddany pracownik. Jezus Maria! Katarzyna na naszych oczach zamieniła się w wampira.
Katarzyna! Jak ty wyglądasz? O Jezu drogi, trzeba będzie ją przebrać. Aha! Widzieliście, to ona przyszła. Czy ty się palisz? Chyba nie. Ona przyszła, żeby nam pokazać, że zamieniła się w wampira. Na naszych oczach to zrobiła, ale w sumie fajnie wiemy, że inicjacja się powiodła. Mission complete. Ciekawa jestem, jak z dziećmi. Ona nie wyglądała, jakby była w ciąży. Czy te dzieci się już urodziły? Ma już bliźniaki, tak, Henryk. A nie, to pasierby. A ona nie ma jeszcze... Ona była w ciąży. Poczekaj. Czekaj, czekaj. Gdzie ona jest? Już poszła. Nie, tu jest, dobra. Niby. Pierwszy trymestr cały czas. Tak długo coś ta ciąża trwa. Może przez tę inicjację właśnie. Nie wiem. Ale chciałabym wyjść właśnie z Laurą. Chciałabym szybko z nią wejść w związek, bo ona też się nam starzeje. Ale pewnie ją troszeczkę odmłodzę, bo ją dosyć szybko wprowadziłam tutaj na działkę, przez co ona trochę tych dni jako młoda dorosła zebrała, więc ja ją odmłodzę. Już to Wam teraz mówię, że ona zostanie odmłodzona. Czy udało Ci się zebrać plony do pracy? Tak. No to super, może dostanie jakiś awans. On może maksymalnie tak czwarty, piąty poziom kariery. Wyżej nie, bo nie jest w partii. <laughs> Więc nie będzie miał wyżej kariery. Cóż, aha, bo my zakończyliśmy tak naprawdę, w sensie rozpoczęliśmy w momencie, w którym zakończyliśmy. Więc jesteśmy na bieżąco. Skorzystamy proszę z toalety. <laughs> Cały czas tu jest ten. <laughs> Siadaj, siadaj na tę przepychaczkę tutaj, na te usta Mariana. Co on robi? Czyta sobie książkę w swoim pokoju. To łóżko w ogóle tak brzydko wygląda. Czy jest gdzieś jakiś fajny półkotapczan, ale nie taki z gry, nie taki rozkładany jak jest tutaj, ten Murphy bed cały. Tylko taki naprawdę prawdziwy półkotapczan gdzieś w Simsach, tak żebym miała tak łóżko, o i tutaj taka dostawka jak tutaj, byłoby super. No bo teraz no wygląda to słabo, nie? Chciałam to oddać jakoś tak istotę tego, ale nie podoba mi się to. A wolałabym właśnie mieć taki półkotapczan niż zwykłe łóżko, które wtedy były popularne. <laughs> Łóżka zawsze były popularne, ale generalnie półkotapczan oddałby nam cały klimat tego wszystkiego. Idź jeść, idź zjeść i wyjdziemy gdzieś z Laurą, myślę. Ale nie wiem gdzie, może do jakiegoś parku albo coś.
Eva. Tumba Krimbao.
Janice, a może chciałabyś obejrzeć sobie telewizję? Zapraszam. O, siadaj sobie. Ja zawsze u babci, bo te dwa pomieszczenia, to szczególnie i tutaj ten kominek, to wygląda jak u mojej babci. I ja zawsze jak jestem u niej, to zawsze siedzę tutaj na kanapie w tym rogu, zawsze się rozwala i oglądam tak po skosie telewizor. I ona ma tutaj też meblościanki, ma taki układ. I tu ma drzwi na balkon tylko. <laughs> To jest inspirowany domem mojej babci. Tak jest. I to też. <laughs> Oki. To co? Oglądasz sobie TV-ka, Janusz nasz, nie wiem co, możesz sobie coś porobić, co chcesz. A my w takim razie zaprosimy... Gdzie ty jesteś? Ach, tu sobie zajadasz.
A my w takim razie zaprosimy gdzieś Janice, Laurę, ale dokąd? Dokąd ja się pytam, nie wiem. Nie mam nic ciekawego. W sumie nie przygotowałam się, jestem najlepszą simstuberką ever po prostu. Jej. Słuchajcie, a może, ja wiem, pójdziemy na piknik, bo my kiedyś mieliśmy kosz piknikowy, tylko nie wiem, czy to w tej rodzinie akurat było. Tu w ogóle mamy dużo rzeczy też na sprzedanie. Ewentualnie, o, nagrobek Janice. <laughs> Tu mamy dyplomy, liceum. Weźmiemy sobie kosz, chociaż jest już późno, to może jutro się wybierzemy z nią na piknik, myślę, że tak. I pojedziemy sobie do granitowych kaskad, pokażemy jej, gdzie mieszkaliśmy. Ale będziemy musieli oczywiście przygotować najpierw jedzonko, no bo z pustym koszykiem nie pójdziemy. To poprosimy mamę, żeby ona nam ugotowała coś, jak Janusz, jak Dariusz będzie w pracy i włożyła to do tego koszyka. Ona przygotuje ten koszyk, my wrócimy z pracy, od razu bierzemy Janice i jedziemy do granitowych kaskad. Jest jeszcze jesień, więc jeszcze spokojnie będzie, może być ciepło, będzie ciepło. Tak, postanowiłam, że <laughs> będzie ciepło, więc mogą się wybrać na taki wypad. A tymczasem będziemy sobie dzisiaj żyli w naszym domu, bo jeszcze się nim nie nacieszyłam, jeszcze cały czas no cieszę się tym domem, tym kurde, tą kostką. Jestem z niej tak, może nie dumna, ale zadowolona, że mamy taką klimatyczną hawirę. A teraz oni poszli tutaj na górę, a czemu sobie gdzieś nie usiądziecie? Tutaj macie wersalkę na przykład. Bo coś tam chcecie. Dobra, jedz i możesz sobie pooglądać telewizję. W końcu jakieś rozrywki. Oglądaj aktualny kanał, dosiądź się do mamy. No już nie dosiądziesz, ale myślałam, że przynajmniej będziesz mógł z mamą trochę pogadać, jeszcze pooglądać telewizję. W sumie oni nigdy telewizji tak razem jakby nie oglądali całą rodziną w swoim własnym domu, bo nigdy telewizora nie było. Nie było, nie było u nich. Oni się wyprowadzili przecież, w sensie Janusz wyprowadził się do granitowych kaskad, kiedy jeszcze nie znał Janice. I tam nie miał takich wygód, a potem pojawiła się Janice, owszem, mieli tam jakieś rozrywki, ale no nie telewizję, nie takie elektroniczne. Więc teraz można nadrobić. W końcu jakaś zabawa idzie, nie? Do przodu, do przodu budujemy. Oni sobie rozmawiają wszyscy, no na wersalce idealnie, luksfery są też w tym domu. Ja się nim cały czas zachwycam i będę się nim zachwycać jak na razie. Jestem z niego dumna. Haha. Znudzona, co się dzieje? Uwięziona w czterech ścianach. No tak, bo to jest miłośniczka świeżego powietrza. Czy masz coś do roboty w ogrodzie, jeśli już może? Jej by się kury przydały <laughs> chyba. Może kupimy jej taki kurnik, będzie miała dwie kury, one będą tak sobie tutaj chodziły po podwórku. W sumie czemu nie? Anka, co się stało? Dlaczego płaczesz? Zaproś do środka, coś się dzieje.
Czemu taka smutałka byłaś? Chyba już... A ona jest oszołomiona. Jest oszołomiona. Anka też by musiała przejść metamorfozę bardziej na te lata.
Wisa Naro.
Ale ona też jest jeszcze dorosła, jeszcze nie jest staruszką.
Oh, Dosha.
Janice ma urodziny za 2 dni. Darek za 20. W ogóle niedługo wchodzi ta nowa grupa wiekowa. Ja już się nie mogę doczekać. Nowy dodatek, który nadejdzie, nadchodzi,
Barbo.
ma ogromną szansę być moim ulubionym. Ja uwielbiam tematykę rodzinną w Simsach i wy to wiecie, bo ja to nieraz powtarzałam i nieraz też mówiłam, nawet ostatnio pisałam, że Pokolenia z trójki to jest mój ulubiony dodatek do trójki ever.
Eager, eh? Horny Toza Fab.
Więc czekam, czekam po prostu z niecierpliwieniem na ten nowy dodatek i już nie mogę się go doczekać.
Cho. Wops. Ah. Lives. Nesh. Yepsu Lo. Silma
Po prostu to będzie coś, jeśli tego nie spieprzą, to moim zdaniem mam szansę to być najlepszy dodatek.
Rib Gibbs. K West. Chubbs Turk.
W moich oczach myślę, że cokolwiek nie dadzą, to ja będę zadowolona, nawet jak będzie Bóg na bagu, jak w ślubnych historiach. Po prostu ta tematyka jest tak bardzo bliska memu sercu, jeśli chodzi o Simsy,
So go. Uh-huh.
że po prostu dajcie mi go, dajcie cokolwiek <laughs> i będę szczęśliwa.
Oh.
I tutaj też już będziemy mieć nową grupę wiekową w tej rodzince, więc jeśli będą dzieci, to te pokolenia ogólnie będą się wydłużały, prawda?
2 big years.
No bo jednak dochodzi nowa grupa wiekowa, tam też będzie na pewno kilka dni, więc będziemy mieć dłuższą rozgrywkę w każdym pokoleniu.
Dork. Nippy Yikla. Freaking
O!
Shibes. Torka.
Przydałaby nam się taka tacka na herbatę. Ja im ją kupię, tutaj położę, będą mogli się poczęstować. Ale najpierw zapiszę grę, bo ostatnio mi się zawieszała na różnicach. Nie mamy za bardzo pieniędzy, ale też mieliśmy stać w kolejce, ale to jest taki, wiecie, 6 kubków herbaty. To jest taki na wyposażeniu, które jest, musimy w kolejce stać za większym sprzętem. Ja wiem, że ostatnio nam się spaliło, ja zapomniałam odstać w kolejce za nową kuchenką, ale następnym razem jak coś się spali, to wtedy no, idziemy z Simem i on czeka. Czeka za kuchenką. Możemy nawet właśnie, możemy nawet sobie zrobić listę, jeśli coś się zepsuje i nie możemy tego samemu naprawić i trzeba kupić nowe, czyli na przykład nie mamy części do naprawy, bo Janice bardzo dobrze reparuje, to musimy iść na przykład jednym simem na 2 dni, żeby na przykład stał w kolejce. W sensie, że na przykład pójdzie, wiadomo, że wróci, albo będą musieli się z simami wymienić na przykład, że jeden przyjdzie, stanie w tej samej kolejce, on wróci i się trochę ogarnie, wiecie, na przykład, że za kuchenką muszą to być 2 dni, za telewizorem 4 dni, wiecie, takie rzeczy, nie? Ale muszę się zastanowić, jakie to mogą być przedmioty i ile dni trzeba byłoby czekać, więc jeśli macie jakieś pomysły, to dajcie mi znać. A my kontynuujemy historię. Dobra, oni będą już tak naprawdę kończyć powoli dzień. Co to jest za dziecko? Nie znam. Ej, znam to nazwisko, to Eagles.
Eaglestone, ale nie pamiętam od kogo, czyje wy jesteście, ja nie pamiętam, kto tam był Eaglestone. Ale ktoś z naszej rodziny się wżenił w takie nazwisko, tylko nie wiem kto. Nie pamiętam, ale to już było dawno. I oni będą się teraz szykowali do snu. W międzyczasie Janice będzie robiła jedzenie jutro rano, jutro do południa. Wróci Dariusz, troszeczkę się ogarnie, bierzemy koszyk i idziemy na piknik. I tak to będzie wyglądało, więc my robimy teraz cięcie, żeby was nie zanudzać takim typowo codziennym życiem simów, które no, prowadzą, jakby nie patrzeć.
Ciao. Nay. Barney.
O, mamy Darka. Darek dostał awans, to nam się bardzo przyda, bo dostaliśmy ponad 4 koła rachunków. I prawdopodobnie sprzedam to, co mamy w wyposażeniu, bo mamy rzeczy dużo i możemy sobie pozwolić na to, żeby je sprzedać. Więc tak zrobimy, żeby opłacić te podstawowe rachunki. Dostaliśmy zestaw do hodowli kwiatów i rozsadnik. To jest bardzo dobra wiadomość, bo no potrzebujemy pieniędzy i tak myślę, czy by jednak Janusza nie wysłać do pracy dodatkowej. On by się właśnie gdzieś nadawał, żeby pracować dodatkowo, dorabiać, no on powinien mieć emeryturę, chociaż jej nie ma, no bo nie pracował przez całe życie. Więc chyba że byłby taką majster klepką i by robił te wszystkie rzeczy dla innych, tak po znajomości, wiecie, nie? Jak to kiedyś było, że wszystko załatwiało się po znajomości. I tak myślę, czy by go właśnie gdzieś nie wrzucić. Jeśli macie jakieś pomysły, to znów dajcie mi znać, bo może macie jakiś fajniejszy pomysł ode mnie, a na razie zostawię tak jak jest. Może na następny odcinek coś właśnie by się udało. Darek dostał, tak, dostał ten awans, później posprzedajemy rzeczy. Teraz kładę żarcie, ale dla wszelki wypadek włożę jedzenie, bo zrobiła nasza Jani sałatkę owocową i jakąś tartę z malinami. Przydziały wydaje mi się, że będą albo w poniedziałki, albo w soboty. Właśnie takie zakupy. Ewentualnie w piątki. Nie, myślę, może w poniedziałki. Dobra, niech będą poniedziałki, będą przydziały jedzonka. I wtedy będziemy chodzić na zakupy. Na razie mają wszystkiego dużo jeszcze ze swojego starego domu, więc mają jeszcze i z tych kur mięso, chociaż jeszcze 8 dni zostało, więc do przydziału akurat może uda się coś zrobić. Mamy mnóstwo cebuli, mnóstwo marchwi, więc jeśli to sprzedalibyśmy, to naprawdę mielibyśmy dużo pieniędzy i myślę, że powinniśmy się jednak na to skusić. Ale bierzemy to, bierzemy to, bierzemy Laurę i idziemy do parku. Nie do parku, do granitowych mieliśmy iść, tak. Idziemy. Jest, nie, jest chłodno, ale jest słonecznie. Laura w swoich jakichś sportowych ciuszkach. I przyszliśmy właśnie do domu, w którym kiedyś, jeszcze niedawno właściwie, wszyscy mieszkali razem. Nie możemy zapukać do drzwi, bo tutaj nikt nie mieszka i też nie możemy się włamać do szklarni niestety. Ojej, robaki! Popielęgnujmy może na wszelki wypadek. I zbierzemy biopaliwo. Zbierzemy biopaliwo i wyczyścimy. Nie, nie będziemy ich karmić, bo to bez sensu. I pielęgnować. Po prostu wyczyścimy.
Bo no tutaj nikt nie będzie się nimi zajmował, a szkoda by było, nie? Więc wyczyścimy. No tu za jedna kura się ostała jeszcze. Ty jeszcze żyjesz? Pusio. Pusio, nakarm Pusia. Co ten Pusio robi? Myślałam, że ja wszystkie kury, że wiecie, na mięsko. Ale widzę, że Pusio nie, ale Pusio ma jedzonko. To luz. To rozrzucimy jeszcze w takim razie karmę, niech sobie ten Pusio tu będzie. No bo co mam z nim zrobić? To nic z nim nie zrobię, nie? Nie mogę go wymienić, bo to nie moja kura. Już. O, usiądź. Mam nadzieję, że Laura już idzie. Skup widok kamery. Idzie? No idzie niby, ale taki to niemrawo. Coś idzie. <laughs> Idzie, niemrawo jej idzie. Co? Umieść kosz piknikowy. Mamy zapakowane jedzonko. Przygotuj piknik. No i super. I możesz się poczęstować. Weź sobie porcję razem. Idzie ona? Gdzie ona idzie? Jezus, ta dopiero jest. On już zjadł. Ona jeszcze nie doszła tu. I weź sobie tutaj też porcję razem. O, i ognisko rozpalił. Ekstra. Będziemy sobie w takim razie też piknikować przy ognisku. Ej, ma odczucie z nią związane z piknikiem. Pokaż, nie miałam jeszcze takiego. Piknikowa serdeczność, ale fajnie, super. To opowiedz porywającą historię. Teraz czas już na podryw, nie?
Ah.
Zobaczcie, jak się ubrała.
Yafa. Chumcha. Reno.
Ja myślę, że to nie jest przypadkiem taki kusy strój.
Swinja Yao. Chorb.
Pochwal szczerze.
Zay. Risto Schools.
Wygląda super. To schowam może ten koszyk
Oh, Kishla. Kotsoibi. Tormasway. Ships.
później, żeby nie zapomniała, bo możemy sobie co jakiś czas taki piknik robić. Niedźwiadek do nas przyszedł, kogoś znamy.
Zopi.
Nie znam kolesia, ale podobno się znamy. Ale wolałabym, żeby jednak sobie poszedł, bo my tu chcemy, wiecie, inne rzeczy trochę pogadać.
Flash. Mikos Karenzi. Funchil Bratza. Lumbic Wixen. Dins Q.
Podaj kawałek potrawy, jak to jest? Pokaż. <gasps> Jezus, to jest jakieś flirciarskie, Jezu, nie. <laughs> Nie rób tego.
Sol.
O, a może to? Ciekawe, czy to się uda.
Apollo Chaba.
Jezus Maria, jak to się nie uda i ona powie, że jesteśmy kripolem, no trudno.
Zovi Sabao. Apollo Chaba. Hule Nagelna.
Godzą się na to, godzą. W sensie ona się godzi. Bo on to chciał. A z nią to nie było tak oczywiste. I co, coś będziecie robić? A usiadł koło niej, żeby jej spojrzeć w oczy. A teraz co?
Oh, Ulak. Yemful Apollo Ulak Zerf.
Laura, przestań gadać, daj się nakarmić.
Zambas. Benvoy Barovi. Gungane Ansa. Oh, Shusha.
O, oni się przytulają tylko, a co, będą się... To będzie jedzonko, czy nie będzie jedzonka? Chyba nie. Jednak chyba nie. Flirtuj, bo tu idą plusiki i Laura też chyba chce.
Eme Peru.
<laughs> Tam chyba coś zaiskrzyło już przy tym upadku, kiedy się ze sobą zderzyli.
Shaylee. Lean. Mwah.
Zapytamy, czy jest w związku. Raczej nie, ale musimy się upewnić, no bo Darek tego nie wie, nie?
Narfa Burl.
O, tak, fitnessiara.
Dernolan. <laughs> Oats. Yes.
Flirciarski dowcip.
Oh,
Kurde, ale się cieszę, bo to już kolejne pokolenie będzie nam wychodziło za mąż, żeniło się.
Rena. Mamush.
Laura jest singlem i dobrze.
Ogan Shima. With us yef.
O to nam chodziło.
Ah.
Ona poszła sobie, jest zmęczona może. No trudno, szkoda. Ale mamy już zaczątek romansu. Ej, pakujemy to jedzenie. Schowaj do wyposażenia wszystko, bo nie będziemy tego marnować przecież. I ten koszyk też schowaj do wyposażenia.
Wahokwa.
A zapakuj jedzenie? Aha, nie.
Nes. Swepsu Flow.
A ten do niej jeszcze gada, ona tam już idzie, a ten za nią krzyczy. <laughs> O, taki ma drugi strój Darek. Czyli taką kamizelkę jeansową. W ogóle bardzo dużo jeansu będzie miał i bo to taki właśnie okres jest z jeansem razem związany. Więc co? Będą tu jakieś, może nie ma. Myślałam, że będą może jakieś części do wybrania, ale nie ma. To pójdziemy do domu. Jakie mamy w ogóle zadanie do pracy? Zbieranie plonów. No może nam się uda, <laughs> przestań, on z radości chyba tak robi. Więc idziemy do domu. Dobra, mamy jakieś plony? Coś się znajdzie? Chyba nie. Chyba wszystko ojciec już zrobił z nudów. Więc nie możemy nic zebrać, chyba że uda nam się znaleźć wosk sojowy. Gicior, udało się. Mamy też soję na lato i jesień. Chociaż jesień zaraz się kończy, ale sobie zostawimy tę soję. Musimy też włożyć jedzenie do lodówki, żeby nam się nie straciło. Kwiatki, rumianek ile jest warty? Możemy go sprzedać. Tylko że on teoretycznie miał być właśnie na te jego aspiracje. Ile, co tam jeszcze później dalej będzie? 10 umiejętności zielarstwa, prześpi 5 nocy w namiocie, złap 15 owadów. What the heck? Dużo tego. Dużo tego. Nie wiem, czy mu się uda zrobić te aspiracje. Myślę, że musimy sprzedać na pewno część rumianku, bo potrzebujemy pieniądze.
Też powinnam zostawić do zielarstwa, ale najwyżej zbiorę coś nowego. Sprzedam, tak. Ok, już mamy trochę pieniędzy. A teraz wejdę jeszcze na wyposażenie rodziny i zobaczę, co mogę sprzedać właśnie z wyposażenia. Tam dostawaliśmy jeszcze jakieś rzeczy w prezencie. Myślę, że możemy to sprzedać, bo potrzebujemy pieniędzy. Ja dyktuję warunki w tym momencie. <laughs> To jest moja wola. To jest moja gra, mogę decydować, ok? Tak? Tak. Dziękuję. <laughs> Mamy rozsadnik, on nie jest nam potrzebny. Mamy łóżko, które zrobiliśmy, mamy dywan, który robiliśmy, mamy nawet... Nie wiem, jak to się nazywało, żelazko. Mikrofalę zostawię i tę stację dokującą sprzedam, bo i tak mamy do tego odkurzacza. I reszta zostaje. Te piórka. O, to 120 kosztuje. O, 200 nawet. Dobra. I to nam wystarczy na rachunki, nawet jeszcze trochę zostanie. Więc widzieliście, to były głównie wyroby, które robiliśmy samodzielnie. W sensie Janusz robił ręcznie albo plony, więc tak naprawdę sprzedaliśmy głównie rzeczy, za które sami zrobiliśmy. Dobra, płacimy rachunki i będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku kontynuujemy wątek z Laurą. Dajcie mi znać na dwa tematy, które poruszyłam, czyli ile dni powinniśmy czekać w kolejce za daną rzeczą, tylko musimy być rozsądni. I druga rzecz to jest, czy Janusz powinien iść do pracy jako emeryt jakiejś takiej dorywczej. Myślałam o sklepie budowlanym albo coś takiego podobnego. Więc dajcie mi znać. Ja Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!